Dobra, siema. <clears throat> Drugi raz nagrywam ten odcinek, ponieważ no, tak trochę było skopane. Tak trochę skopałem sprawę. Znaczy się, jak zwykle, mój komp coś odwalił i miałem takie przecinki, że nie dało rady nagrywać. Więc teraz to nawet nie wiem, jak to wyjdzie. No ale dlatego mapa jest cała odkryta, ale i tak idziemy do wewnętrznego monastyru. W końcu na upartego trzeba jakoś ten zrobić odcinek z tego samego. Eteryczne to są mało warte, więc nie wiem, po co ja je zbieram. Tutaj z tego co widziałem, to gdzieś będą gdzie banda. Aha, tam jest monastyr. O! Ła! Co on ma, co on ma? Spalenie many. Oj, oj. Więc lepiej, żeby mi many nie spalił, bo <clears throat> spalił mi manę jednak. Skurczysyn. <clears throat> Prymitywna. Prymitywy też nie są za dobre. <laughs> O, ale tam banda. No ale... Synek. Ty się nie przemieniaj podczas walki, okej? Księga identyfikacji. Spoko. Można sprzedać.
Ten długi łuk to chyba jak się przeniosę do miasta, to wezmę. Coś mi się tak wydaje. To mogę wziąć. No tak, długiego łuku to nie wezmę, nie ma. Nie ma takiej, nie ma takiej,
Zostań na chwilę i posłuchaj.
nie ma takiego bata. <clears throat>
Miłego dnia.
4 do zręczności, do bani, do bani. Hop. Gdzie to jest? Długi łuk. Tutaj. A tutaj złotko. Pieniądze, pieniądze. Pieniądze, pieniądze, mamy pieniądze. No jeszcze tutaj sprawdzimy, czy coś będzie. A jak nie będzie... Tak, tutaj miałoby czegoś nie być. Da se radę. Ryan. Ryan. Ryan zawsze da radę. Dobra, co ja wziąłem? Uszkodzony. Nie, uszkodzony to jest tak samo drogi jak nie powiem co. <sighs> No dobra. <clears throat> Fajnie brzmi. No i gdzie by teraz pójść? Kuźwa. No, gdzie jest ta? Gdzie jest moja pomocniczka? Ja nie mam jakiejś super odporności na błyskawice. Ogólnie nie mam jakiejś super odporności. Więc mnie trochę będą klepać czarów. Czarami.
O, co tam jest? Teraz tutaj był już tylko jeden boss, czy więcej? O, dobre pytanie. Bo już nie pamiętam. O, poziom. Super. 19 poziom zdobyty. <laughs> Zaraz siły. No właśnie, ile siły będę potrzebował? A no tak, siły to przynajmniej tak 65. Do zbrój z trzeciego aktu. O. Pęknięty przedmiot. Jezu, synek, po co ty to wziąłeś? <clears throat> No dobra. <clears throat> Pełne 8 minut już się nagrywa. No popatrzcie. Zaraz skuteczność. O. To może być nawet lepsze. F3. Tak. No. Lepsza jest zawsze skuteczność, no nie? Coś mi się wydaje, że później będę musiał sobie punkty zresetować. Albo... Chociaż może... Wy mi podpowiecie, która umiejętność jest lepsza. Ognisty szpon czy taran?
Aha, i tak poza tematem to powiem, że <clears throat> jeśli w ogóle to ktoś ogląda, to niech jeszcze zasubskrybuje kanał Luki 8009 i Procjona. No i ewentualnie kogo tam jeszcze by można było? Mister Setokami i Robin Skateboard. No, to z tych polecanych przeze mnie to tyle. Dobra, wracamy do niszczenia. O, pieniążki, pieniążki. Gdzie są pieniądze? Czy są pieniądze, czy nie? Ja potwory niszczę, bo chcę. O! O! Magiczne rękawice, ale bajer. Sezamie otwórz się.
Nie uniosę już nic więcej.
Jak to nie uniesiesz? Jak uniesiesz? Tylko tym jeszcze chyba nie wiesz. Dobra, mały ząg. Pazury orła. No to jednak faktycznie może nie unieść. Chyba że... Nie, uniesie na spokojnie. Kozik dobrej jakości. Dobra, tego nie zbieram.
Jestem przeciążony.
No pięknie. Ty to oznacza teleport do miasta.
Pozdrawiam cię.
Miasta? Tfu, sorry, obozowiska. Bo miasto to na przykład...
Dobry wieczór.
Chociaż nie, miasto to Lut Gholein. Czy jakoś tak to się czyta. Szybsze obrażenie od ognia to mi niepotrzebne.
Dobra, możemy cisnąć dalej. Z tym koksem. Ho, ho. Jedziemy dalej. No tak, tutaj chyba już wszystko. Coś mi się wydaje. Bo tutaj już chyba nic nie znajdę takiego lepszego albo potworki. O, tutaj jest złotko. Czyli na upartego teraz można iść do <clears throat> tego, no, monastyru wewnętrznego. Nie zewnętrznego, wewnętrznego. Wewnętrzny monastyr. O, już ciemno. No to masakra. <clears throat> Dobra. Jeszcze chwila i będzie filmik. I będziemy kończyć. No nie, tylko nie plujaki. Tfu, tylko nie splamieni. Tak, jeszcze przekleństwo. No super. O. Rian zdobyła poziom. Haha, to dobrze. Niskiej jakości buława. Aż ty. Identyfikacyjny. No gdzie? Czemu ich wskrzeszasz? Pozwoliłem ci. Coś mi się wydaje, że nie. Dobra, chodźcie, zrobimy najwięcej przypału i rozwalimy wszystkich. No nie no, znowu on. No raczej, że tutaj nie ma już nikogo. No to idziemy tutaj. Popiół z kości.
Ła, dobra, zdążyłem zwiać. Lekka mikstura, topór na ręczne ostrze. Ej, no ludzie, co wy tacy martwi jacyś? Zdychaj.
Jestem przeciążony.
No to fajnie, że jesteś przeciążony, ale to, że jesteś przeciążony, nie znaczy, że nic nie uniesiesz. Ty uniesiesz jeszcze więcej niż myślisz, synek. O.
Nie uniosę już nic więcej.
Mikstura leczenia. Dobrze, dobrze.
Jestem przeciążony.
Dobrze, tak dalej, tak dalej. No i co, będzie tutaj coś jeszcze? Nie ma. No to kiszka. Kicha straszna. No, że to już nic tutaj nie ma, to na tym kończę odcinek. I jeśli w następnym spróbujemy zwiedzić kawałek katakumb pierwszego poziomu. No i na razie. Aha, i wracam do tego pytania. Jeśli ktoś wie, czy lepiej korzystać z taranu, czy z ognistych szponów, to niech się odezwie. Na razie.